Natura to niedościgniony ideał, który staramy się dogonić od wieków. Być może nie mamy na to szans, nie ustajemy jednak w próbach. Szukamy rozwiązań, innowacji, rewolucjonizujemy życie technologiami, pragnąc jednocześnie, aby wszystko funkcjonowało jak najprościej, szybciej, sprawniej, jak w najdoskonalszym systemie. Tymczasem najprostsze rozwiązanie i najlepsza inspiracja jest tuż obok. Możesz się uspokoić, kiedy wiesz, że wszystko układa się po twojej myśli. Możesz zarządzać, nie pracując. Z systemem A S O masz wszystko pod kontrolą, będąc tam, gdzie ty chcesz. Za jego drobnymi urządzeniami stoi zaawansowana technologia i ogromne możliwości. A S O został stworzony z myślą o komfortowej przyszłości i bezpieczeństwie Twojego hotelu. Wzorowaliśmy się na systemie idealnym.